Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Dght, a dzisiaj jestem Tajmek.pl
Siemanko.
i to jest piąty odcinek serii z widzami. No więc tak, dzisiaj gramy sobie w Battlefielda 3 na mapie Operacja Metro. Niestety Tajmek jest przeciw mnie, ja gram tymi.
O, możesz do mnie przejść.
Ta, dobra. Zmiana zespołu, ta. O, fajnie. Dobra, jestem z Tajmkiem i w tej samej drużynie, okej.
A, spoko, już idzie.
To sobie zagram szturmowcem. Dobra.
Ja tutaj trochę tu się rozglądałem, więc...
A i jeszcze zapomniałem wspomnieć najważniejszą informację. Mam nowe słuchawki wraz z nowym mikrofonem wbudowanym w słuchawki i mam katar. Więc będzie mnie tak dziwnie słychać, ale na pewno lepiej nie słychać. A słuchawki to są Creative te Tactical.
Taktik 3D Alpha.
No on lepiej wie ode mnie. <laughs>
Kurczę, zauważyłam w ostatnim momencie jego nogę. Ale go już nie zdjąłem. Dlaczego mam aż taki wysoki ping? Może wyłączę sobie Steama.
Steam dużo zżera, więc uważaj na niego. Steam.
Dobra, ja daję na ciebie tutaj respawn. O, muszę zmienić sobie specjalizację, bo mam taką samą jak ty.
Uważaj, uważaj na tyła.
Dobra, dawaj tu na B, za siedzeniami się kryjemy, bo...
Uważaj. Nie. Nie, na C idę. Na C, na C, na C, na C, bo oni...
Ale jesteśmy obok B, a B jest przeciwko nam. Znaczy, no wiesz, B jest dla nich.
Ale... Jak...
To ja przejmuję B, ty możesz lecieć na C. Dla mnie to w sumie dłużej. Ała, kurczę, za mną gdzieś.
No mówiłem, żebyśmy...
Uważaj, tam idzie do ciebie i obok B jest. Siedzi tam między siedzeniami, możesz go dorwać.
No weź resp na mnie.
Spoko. Już daję respawn.
Dobra.
Spoko. Aha, ty tutaj poszedłeś.
Tutaj uważaj na niego.
A, dobra.
Weź uważaj tutaj na drugą stronę. Bo oni zaraz tutaj przyjdą.
Aha, masz 140 ping? No nie, no to jest niemożliwe.
Ty jesteś tutaj. Dobra, weź tutaj się połóż, bo oni zaczną zaraz tutaj przyłazić.
Pewnie serwer skądś gdzieś.
O.
O, spada, spada nam.
O, o, uważaj, on tam jest. Zabiłeś go?
Czekaj, dawaj go. Nie, nie, ale on tu ciągle jest. Tu jest! Zabiłem.
Ło!
Nie, ty go zabiłeś, dobra, ja miałem asystę.
Uważaj, oni tam są.
Masz apteczkę?
O, fuck, David! Ale wylecieli.
Zabiłem go.
Nie, nie zabiłeś go.
Nie, nie zabiłem, nie zabiłem, bo oni z jednej i z drugiej strony wylecieli.
Ale wylecieli. Lol. To była masakra jakaś. Dobra, osłona drużynowa, biorę.
Ale akcja była fajna.
No. Jeszcze myślałem, że kogoś zabije z tego defibrylatora, bo tak ten.
A jest jakieś wyzwanie z zabicia defibrylatora?
Nie wiem, nie wiem. Ale chyba...
O, widziałem ziomka. Tam był. Nope.
O, widziałem dwóch.
O!
Jest trzeci nawet chyba.
Ah, ale przynajmniej go zabiłem.
Dobra. Zabiłem dwóch chyba, tak, dokładnie, dwóch.
Uważaj, zrespili. Zrespili, zdążysz mnie zreanimować, czy nie?
Ale jakbym cię zreanimował, tylko byś miał punkty w plecy. Znaczy teraz już chyba...
O kurde, ale cię dowalili.
O, zabiłem.
Nie.
Teraz już chyba tego nie ma, bo jak odrodzisz kogoś i zabiją go, to licz się jako jeden zgon, a nie jako dwa, więc to jest już fajne, że to polepszyli. A ja muszę mocniej przykręcić moją obudowę, bo czuję, że można ją tak trochę odgiąć. Zabiłeś?
Nie, ale oni mnie zabiją. Ah, z auga.
Poleciał granat. Nikogo nie zabiłem, ale widzę, jak idzie.
Chyba za eka sobie wezmę.
Dobra, Reksik. Reksik zawsze spoczko. Dobra, dobrze, że mnie nie widzieli. Ja się tutaj są. A, dobra, już mnie zauważyli.
Przejmują.
Zauważył.
Uważaj, zreanimuję cię. Zreanimuję, kurde no! Ja pizgam, jak się... Jaki mamy downowaty team.
Czekaj, bo oni nam cel neutralizują. No nie. Kurczę, o, już myślałem, że zginę, ale nie zginąłem.
Dobra, respię się.
Dobra, ja uciekam na nasze rozstawienie, bo oni tu mogą wejść, a tutaj już nie.
Dobra, ale wiesz, to jest jednak podbój, no to musimy tam jakoś bić.
Wiem, wiem, ale oni... O! Zszedł, uważaj! Jest.
Aaaa, zauga!
Ja go spróbuję... A, dobra, nie dorwałem go już. Ogień mi się zmienił, tak to bym go może dorwał.
2 na 4. Ech. I do ilu to jest ticketów?
To jest chyba 750? Tak, chyba tak. Albo 700. Nie, 700, 700.
Skoro oni grają tym augiem, to ja też sobie pogram augiem, a co?
A, zabiłem. Ostatnia kula. I jeszcze boom, headshot. Więc na bogato.
No kurde no!
Ja zabiłem go.
Ale frajer!
Ej, jeżeli chcesz, to chodź tutaj, bo tutaj to nie jest raczej kampa. Tutaj się po prostu za zasłoną chowasz.
A ty ich wszystkich tutaj.
Dobra.
Tak.
Jeszcze raz z zaufaniem biorę do AEK.
Rzucę wam granata.
Serio?
Bo wstawaj i się nie podnoś, nie podnoś się. Przeczołgaj się trochę. Ja tutaj ją rzucę apteczkę.
Dobra, ja idę, idę, idę.
Przeczołgaj się tutaj obok krawędzi to.
Ale się kampią.
O. Au, au. Ała, ziemia.
Kurde, jakbym jeszcze miał granatnik. Ale ja mam chwyt przedni.
Ajajaj, aż zobaczę, skąd on mnie zabił, bo tak naprawdę to...
O, teraz on odpowiedział ogniem.
Tak ogólnie dawno nie grałem na operacji Metro, więc trochę zapomniałem mapę.
Kurde.
Ale i tak... Dobra, respaj się na mnie.
Ale to jest kamper, ja nie mogę. Poczekaj, o, dobra.
Lecimy na C.
Wezmę sobie. Jak ty tam wlazłeś? A, ziomek przeszedł.
Ja się zrespiłem na kolesiu. A jak on tam wlazł, to...
To już jego problem, pewnie cheater.
Dobra, ja kryję tych schodów jakby co.
Ja tam kryję. O, to ty?
Tak, to ja.
Dobra.
Dobra, neutralizacja. Nie jestem tym. To zaraz przejdziemy sobie do innej drużyny, żebyśmy mogli zaznaczać cele. Nie, nie samobójstwo. Opuść drużynę, stwórz drużynę. Dobra, chodź do Brawo. Nie musisz ginąć jakby co.
Dobra, wiem, wiem, spokojnie.
Ja lecę już na B.
Uważaj, uważaj, bo oni tutaj...
Dobra, zabiłem.
Czym grasz?
Ja augiem. Ajajaj, ale on mnie zabił. Ja zabiłem kolesia z auga i koleś mnie zabił z auga, więc...
Aaaa!
Ale jestem pierwszy, to jest jakaś tam...
Teraz to mi nie idzie.
To dawaj C, może się respmy, bo oni tam już... O, dobra, już się nie respmy może na C. Ja się zrespiłem. Możesz się w sumie na mnie zrespić, bo... Ale jakbyś się na C zrespił, to... Już trudno. Bo widziałem kolesia po prostu na... Tu jest jeden. Tu jest drugi. Tylko że go jeszcze nie zabiłem.
Aha, fuck. Nie mogę się w ogóle skupić.
Ale to ma... Recoil. Ach, kurczę, ich było dwóch, a mi się już skończyła amunicja w augu, więc... Ojojoj.
Jeden to...
Dobra, możemy w sumie tutaj, jeżeli chcesz, to dawaj na zasłonę, bo...
Widziałeś, ile jeden ma? 20...
Sorry, fraga ukradłem.
Ty no nie. Nie, i tak bym nie trafił, bo coś w ogóle nie trafiłem.
Chcesz, to chodź tu za zasłonę trochę, albo przejmuj... A, właśnie. Ja tutaj będę ci stąd informował o wszystkim. Po oknach też się trochę rozglądam.
O.
Rozwalona ściana.
<laughs> 0 HP.
Ty masz?
No 0 HP, okej.
Chcesz, to ci tam... A, ty jesteś medykiem, to możesz ten. Dobra, jeszcze B i C. C jeszcze. To ten, to ja może oznaczę C. Dobra, no to lecimy na C. No a za bardzo się nic nie dzieje. Oj, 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 B nam przejęli też. Czyli teraz będą szturmować na A, to ja się cofam.
Raczej wątpię, ja już przyjmuję B.
To tam
Aaaa, tam siedział.
A nam chyba przejmują. Tylko muszę zobaczyć gdzie, bo nie rozumiem.
O, dzięki ziom.
Ja tutaj też trzeba bronić, bo oni tutaj przejmują. Tylko szukam ich. Szukam, skąd oni.
Nie, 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 nie.
Jest, wyszedł. Już dokładnie wiem, gdzie jest.
A przejmują nadal?
Już A nam przejęli. I teraz czekam tutaj na kolesia, aż wyjdzie.
Okej. Będziemy przejmować.
Bo wiem dokładnie, gdzie on jest. Chyba że...
Kurde, ja już sam nie wiem, jaką broń używać.
Ajajaj. Zabił mnie. Ja tam lecę do ciebie.
O!
Chowaj się, chowaj się. A, dobra.
Ale w ogóle <laughs> cela nie miałem z tego augu. Ja nie mogę, ale lipa.
Tutaj widziałem kolesia.
A jeszcze nie wspominałem, to może dzisiaj się jeszcze postaram ten odcinek wrzucić.
Tak.
Zobaczę. A cego.
Jeszcze go zabiłem, a biegł do mnie chyba z noża. A jeszcze go w ostatniej sekundzie zabiłem.
Okej, jako jedyna mamy halę biletową.
To ja się może zrespię.
Dobra, nie zdążyłem cię zreanimować, sorry.
Spoko.
O kurde, no!
A.
Ach.
I się pomyliliśmy.
Walony SWD.
Ała, SWD. Podniosę cię, spoko. I tylko kryj się, kryj się, kryj się, ja cię kryję tutaj przed tym SWD.
Dobra.
Znaczy SW.
Czekaj. Dobra, uważaj, on tutaj...
Ała.
Zabił cię.
No, ale dobra, już nie podnoś, bo... Chowaj się tam, chowaj się tam. Jakbyś mógł, to się połóż, bo ja się zrespiłem. No masz tę apteczkę. Ja na tego kolesia z SWD, znaczy SW. Jego chyba już zdjęli.
To wygląda.
Dobrze.
Albo i nie.
Ale nie. Ajajaj. 44 makro. O, jesteś pierwszym.
A, lol. Okej. O, idą tamtędy, idą tamtędy.
Ja tu. Na tą górę się patrzę. Teraz tutaj szybki bieg. Pyk. I tutaj już będzie dalej skradanie się, bo oni tutaj mogą być.
A, fuck! Walony! Jeszcze mnie chamsko zdjął z tego. Idzie, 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 jeżeli za mną szedłeś, to uważaj.
Znaczy nie, ja poszedłem do tej takiej, do tych okien takich, wiesz. Że, ajej, słyszałem kroki, ale myślałem, że to mój idzie. Na mapkę.
O. Ale masz szczęście, z okna spadłeś!
O ja. Dawaj tego kolesia, ja będę go tutaj patrzył.
Gdzie on jest?
Na samej górze. Wow, ej, zszedł! Dawaj, jest na dole. Idzie do ciebie chyba. Tak, idzie do ciebie.
Dobra.
Dobra, udało się.
Zrespię cię. O, no już cię zrespili.
Dobra, żyję.
To było szczere. Ja tak skakuję, chcę cię zreanimować, a ten spadł. Na sam dół. Ja też. O kurde, zdjął.
Dobra, ja sobie tutaj położę się i się...
Ja tam nie żyję!
Ja jestem trochę za daleko ciebie, więc to nie ma sensu, żeby biec.
Dobra, to zrespię się na tobie.
Ja tutaj chwilę sobie poczekam, żeby przejąć ogólnie kawiarnię i
O kurde. Widzę, że tutaj zaraz przyjdą.
się podleczyć trochę.
O kurde.
Ja tu czekam.
Jeszcze, zobacz. Ich jest więcej niż nas tutaj.
No.
Leci tam granat. Nie wiem, jak tam jest.
Proszę, przechodź. O, nie, oni z RPG po prostu do nas walą. Oni to przejmą, zaraz sobie pójdą. A my akurat to przejmiemy.
Oni tutaj są, widziałem, kręcił się. Przez kraty jeszcze.
O kurde, ale tutaj wbili!
Dobra, ej. Ach, kurczę. Ty jesteś lepszy ode mnie o prawie 1000 punktów.
Dobra. Nie wiem, jak ja nic nie robię. Okej.
Hala biletowa jest nasza, czyli teraz będą na nią szli, żeby mieć wszystkie cele, więc ja tutaj...
Halo.
O właśnie. Jest już pierwszy ochotnik.
Okej, wróciłem.
Ale stąd będą szli, bo z kawiarni. Oni wszyscy na kawiarnię się rzucili. Więc tutaj trzeba ten. Ale są trzy wejścia, więc...
Nie, nie, uważaj.
Ej, na górze jest w oknie. Panienka z okienka. Już masz 4000 punktów.
A, zabił mnie, no.
Ach, 870 NCS. Dobra, szybki sprint. Ajajaj. Ale koleś ciągle po plecach nawala.
Wow, fuck, ale mnie zrespiło!
Dobrze, chcecie się tak bawić, proszę bardzo.
Jak mnie zrespiło akurat przy nich. Nie no, to się nazywa resp. To się nazywa resp pierwszorzędny po prostu.
Oni nam tą halę biletową przejmują, więc na razie nie możemy się na niej respić. Ej, chowaj się tam, chowaj się tam! Ja wziąłem shotguna przez pomyłkę.
Dobra, ja jeszcze czekam na nowe intro od tego designera nowego.
Jeżeli chcesz, ja ci też mogę jedno intro zrobić, jakieś tam z gier różnych.
No ale jest giera, ale ja, wiesz, takie główne na kanał. Wiesz.
Mi chodzi z gier, że nie z jednej gry, chyba że chcesz z jednej gry, nie? Ale ja to mogę porozcinać, posklejać i może być nawet bardzo fajne intro.
No ja wiem, rozumiem, ale wiesz, ja chcę takie... Nie do gier, bo do gier to ja mam masa, a ja chcę do tego. Takie intro główne kanałowo.
Kurczę, no gdzie oni? Skąd oni?
Tutaj ziomeczek szedł. Dobra, lecę za tym ziomeczkiem. Ajajaj, nóż.
Aaaa! Semtara.
Sobie zmienię tego shotguna.
Nos muszę wydmuchać. O i okej, mogę od razu mówić. Ale ja już takiej dawno infekcji nie miałem z takim katarem mega.
No, ja też teraz mam trochę katar ostatnio.
Nie no, bo to taka dziwna pogoda. W maju to już powinno być ciepło, a tutaj deszcz i deszcz.
O.
Wczoraj musiałem samochód odkopywać.
Jak idziesz za mną, to się skradaj.
O kurde! Ruiny mnie przygniotły, what?
Ja go też raz zadrasłem, więc... Mam mało HP.
Aaaa, fuck!
Ale ogólnie to jest też nie nasza wina, tylko że oni nam to wszystko przejmują.
No to jest nasza wina, bo powinniśmy teraz...
Ale nie, chodzi mi, że mam też trochę nieogarnięty team.
No nie, strasznie nie ogarnę.
Tutaj jedynie niektórzy, co po niektórzy nawet nie. Ten setny, z setnym pułkownikiem, ten z naszej drużyny, ono jest tam w miarę to ogarnia. I tak. Wow, prawie w ciebie, to jesteś ty?
Nie wiem, ja już zginąłem, bo... Oczywiście...
A, czyli... Ała.
Okej, ktoś ma... Ach, nie ma to jak shotgun ci wbije na chatę. To jest bezcenne. To jest bezcenne, no. Czekaj, zreanimuję cię. I leż, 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 gleba! A.
No. Tylko że oni z okienek. Ja cię spróbuję jeszcze podnieść. A, jak on tu wbił? Uważaj, uważaj, z tyłu.
A, fuck!
Ciebie też załatwił.
Nie zauważyłem. Też.
Ale cię uratowałby ktoś. I tak poleciał ładnie przez ten. Ale to chyba zabiło go to, że był u nas.
No chyba na to wygląda.
To stosuję sobie szybko moje JNG.
Nie, nie ten.
Ja chyba zaraz się wkurzę i biorę też snajpę, bo oni mnie już zaczynają irytować.
Ja tutaj na naszym rozstawieniu się zrespiłem. Lol, to nie był dobry pomysł, żeby brać ten celownik noktowizyjny tutaj, bo nic nie widać, tu jest tyle ognia. Że... Czym grasz, JNG?
Nie, M, ten, M9, M90.
48B. Czy 98, ale...
No, bo go najlepsza podobno snajperka.
No tak, ja teraz ją odblokowuję na snajperze.
No. Ty jeszcze tego nie odblokowałeś?
Nie, bo ja ogólnie mało gram snajperem, teraz ostatnio tak dosyć więcej.
Jak ziomkowi tam wbił w ogóle? What? Ty to już chyba dalej... Ty to by chyba chciał jeszcze dalej iść, ale niestety mu nie pozwala serwer. Tłumik, nie. Luneta dwunastokrotna. Okej.
O, kolejna baretka. Już chyba 3 baretki na tobie nabiłem za odrodzenie. O, idzie do nas. Strzela, strzela. Ja biorę mojego MP. Dobra, chyba uciekł. Ale tutaj jest. Czekaj, ja idę się z nim załatwić. Ja idę go załatwić. Tu jest. A, wow. Ale trochę go tu przytrzymałem, to nie będzie mógł. O, idzie do ciebie, uważaj.
Dzięki.
Zażyje, akcesoria. Acok czy ten? Nie, może acok jest lepszy, większy.
Jest to acok, tak, ale na bliższe dystanse i pod warunkiem, że masz zamek dwutaktowy.
No mam. Pewnie. Zresztą ja i tak często wychodzę z tego celownika z przyzwyczajenia z koda.
Szkoda to się quickscope'y robiło.
No tak, no ale tam nie wychodziłeś prawie nigdy z celownika. Znaczy wychodziłeś zawsze.
Haha, ja też przyzwyczajenie kodu. Ja też przyzwyczajenie kodu.
Tutaj. No jak miałem ten noktowizyjny, to tyle było ich i nie mogłem żadnego ustrzelić, bo oczywiście nikogo nie widziałem. Ale piękny headshot. I to tak...
Mnie przyzwyczajenie do koda, że trzeba wychodzić co chwilę z tego.
O, podniosę sobie twoje wyposażenie. Ale szkoda, że masz lunetę.
No dwunastokrotną, bo to jest jednak najlepsze.
Ale chodzi mi o to, że odbija się od niej światło, co nie? I oni cię wszyscy widzą. No, zgubiłem twoje itemy. Znaczy, no twoje itemy, twoje EQ. Jeszcze sobie szybko dostosuję tutaj JNG na inny celownik, ten.
O, ja też odrodzenie drużynowe, baretka kolejna.
A to już nie na mnie, to jakiś koleś. A, to jest ten sam, tylko że on nie ma tych takich cyferek i tego i wszystkiego to.
Które okno celować? Tutaj?
Oni tutaj są wszędzie, także...
O, zabiłem go. <laughs> Ja tak nawalam do niego <laughs> z tego. <laughs> Z tych linii pomocniczych, a ja zapomniałem, bo ja jestem przyzwyczajony do tej M400 A5 i do LA L96, bo są dosyć...
M40 A5.
No, no mówiłem M45, co ja powiedziałem?
A powiedzieć M400 A5.
Aha, dobra. Mój błąd.
Jednak tu luneta jest najlepsza, ale szkoda tylko, że się tak odbija to światło. Jest, ale... A, zapomniałem, że to nie hardcore. Kurczę, na hardkorze to on już by leżał. W ogóle ile już ten materiał trwa?
Nie wiem, z 20 minut zaraz będzie... Gdzie on nawala?
Przecież my już tu chyba z pół godziny nagrywamy.
Dobra, ja nie wiem, nie wiem. Czekaj, muszę znaleźć tego leszcza.
Ja tutaj... Fajne jest to, że tutaj jest tak dużo drzew, to cię aż tak nie widzą ci ludzie. O, dobra, już słychać koniec rundy to. O, tutaj jest jakaś panienka z okienka. O,
A!
Chyba dostałem w ostatniej sekundzie strzelca wyborowego, bo strzeliłem komuś headshota.
He.
O, lepszy byłeś o 1500 punktów równe.
Dobra. Dobra, jestem drugim najlepszym graczem, okej.
Ty drugim?
No, najlepszy gracz.
Najlepszym?
No.
To ja byłem pierwszy? Nie, ty byłeś pierwszy.
No ja byłem pierwszy w naszym teamie, a tak ogólnie to drugi, bo tamten ziomek miał 10 tysięcy punktów.
A, że pierwszy. Aha, dobra.
Dobra, to zapraszam was do udziału w kolejnym odcinku. Oczywiście gra jest dowolna, byle ja bym ją posiadał. A posiadam wszystkie części Call of Duty oraz BFA trzeciego, więc tutaj nie będzie problemu. Dobra, to dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na kanał Tajmka.pl.
No, dzięki.
I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Siemanko.